Nieco kolejkę możemy oglądać takie starcia tytanów. Adrenaliny z pewnością tu nie zabraknie. Obyśmy zobaczyli grad bramek. Na ustach kibiców jedno pytanie. Kto wygra? Jesteśmy już na stadionie w Gliwicach, gdzie za chwilę rozpocznie się spotkanie, na które wszyscy czekamy i gorąco zapraszamy. Komentować dla Państwa mecz mają przyjemność Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś oglądamy spotkanie w najbliższej sercu Lidze Świata, bo naszej, mecz Ekstraklasy. Piast Gliwice mierzy się z Lechią Gdańsk.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
A tak prezentuje się jedenastka Piasta Gliwice.
Dziś zagrają w ofensywnym wariancie ustawienia cztery pięć jeden. Możemy spodziewać się zagęszczenia środka pola i współpracy w bocznych sektorach między obroną a pomocą.
Oto skład, w jakim rozpoczyna Lechia Gdańsk.
Widzimy, że dzisiaj drużyna występuje w ustawieniu cztery pięć jeden. Jest to ofensywna wersja tego ustawienia, więc zapowiada się otwarty mecz z ich strony.
Thank you. Enjoy the game.
I ruszyła pierwsza połowa. Lechia w dobrze zapowiadającym się ataku.
Okazja! Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Cała boczna strefa boiska jest wolna. Schodzi do środka. Co teraz zrobi? Dobrze, teraz w obronie. Mogło coś z tego być. Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. Złe było to podanie. Chrapek. Ładne dogranie na dobieg. Olson. Jest pressing. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Dobra, spokojna interwencja. Piłka w pole karne. No, nie było łatwo, ale zatrzymuje to dośrodkowanie z rożnego. Jorge Felix. Interesująco to wygląda. Co zrobi z piłką? Nie, nie, nie zaliczy tego dośrodkowania do najlepszych. Zmarnowana szansa. Lechia ma out. Ciekawe podanie lobem. Usiłuje strzelać. Kapitalny blok. Było groźnie.
Cóż to był za blok? Zrobiło się intensywnie w polu karnym po tym strzale. Spore zamieszanie. Jeszcze może być groźne.
Błąd. Strata Piasta.
Jest kilka rozwiązań do wyboru. Mogło coś z tego być. Znakomita interwencja. Ten strzał teraz prosto w bramkarza. Nie miał z tym najmniejszych problemów.
Ale też świetnie się ustawił, Tomku. Nie odbierajmy mu tutaj zasług.
Mirka. Dziczek. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Od autu teraz Lechia. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie.
Z dużą starannością przygotowuje.
Mają okazję, by zaraz prowadzić. Pewna interwencja. Bramkarz trzyma teraz piłkę w rękach.
Dobrze ustawiony, praktycznie w linii strzału, a i strzał był niezbyt przekonujący, tak po prawdzie.
Chrapek. Michał Chrapek. Lirka. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Ładnie rozwijają ten atak. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni.
A więc zaczynają. Druga połowa już trwa. Jak sądzisz, Jacku, jak będzie po przerwie? Bo o tym, co było wcześniej, lepiej chyba zapomnieć.
No tak, słychać zresztą coraz częstsze poczy...
Uwaga, będą prowadzić! Gol! Wychodzą na prowadzenie!
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola, bo i też jest na co. Piłka wpadła do siatki tuż pod poprzeczką i wydaje się, że nie dało się tego obronić. Cieszy się wyraźnie szkoleniowiec. Ten gol oznacza, że mecz układa się zgodnie z planem. Na pewno jednak nie chce, by na tym poprzestali.
Lechia wznawia grę i na pewno zespół z Gdańska chciałby szybko próbować odrobić straty. Dobrze go teraz znalazł. Rzuca na Chrapka. Musi interweniować lepiej. Świetne, filtrujące podanie. Gra przerwana. Był tam jednak spalony.
Naprawdę o włos. Tym razem zdecydowały centymetry. To było bardzo groźne podanie. Muszą mieć się na baczności.
Olson. Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie. Teraz ratuje przed stratą gola. Piłka pewnie ląduje w rękach bramkarza. Bez niespodzianki, był świetnie ustawiony.
Strzał był co prawda nie najwyższych lotów, ale swoje zrobiła klasa golkipera.
Jorge Felix traci piłkę, przejmują przeciwnicy. Lechia w dobrze zapowiadającym się ataku. Ten korner to jest dla nich szansa na wyrównanie.
Dogrywa piłkę w szesnastkę. I to dośrodkowanie nie przyniosło pożytku. To było całkiem sprytne.
Zobaczymy, jak to się rozwinie.
Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Jorge Felix wykazał się teraz pomyślunkiem. To podanie powinno znaleźć partnera. Bez faulu, czyściutki odbiór.
So message for Javier Santiago, attending his first game here today. So welcome, Javier, and I hope you have a fantastic game.
O, to był dobry wybór. Ależ ten strzał był mocny.
Szkoda, że chybiony, z tak bliska.
I w drużynie Piasta wchodzi rezerwowy. Wchodzimy w ostatnie dwadzieścia minut regulaminowego czasu gry. Coraz bliżej dogodnej sytuacji podbramkowej. Nie do wiary, już jest po tej akcji sam na sam. Bez bramki. No trochę zawód, nie ma co ukrywać.
Siła strzału była potężna, celność niestety gorsza.
Rezerwowy Piasta Gliwice wejdzie teraz na boisko. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Doskonała postawa w obronie. Podręcznikowe wręcz przerwanie akcji.
Stanowcza interwencja i po ataku.
Ładnie rozwija się ta akcja. Spróbują stworzyć groźną sytuację. Uwaga, groźnie! Niemożliwe, nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Teraz krótkie rozegranie. Po co wykonywać jeden rzut rożny, gdy można dwa? I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Próba dorzucenia w pole karne. Rozgrywają to naprawdę mądrze. Oj, to była potężna bomba z bliska.
Ale nie znalazła celu, obok bramki.
Mądrze teraz dzielą piłkę. Może pogrzebać rywali! Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce.
Co za strzał! Zobaczmy powtórkę. W sytuacji jeden na jednego myślał już tylko o tym, by włożyć maksimum siły w to uderzenie. Bramkarz nie miał najmniejszych szans.
dwa do zera. Wznawiamy grę. Do końca regulaminowego czasu pozostało pięć minut. Nic tu się już nie może wydarzyć. Drużyna miejscowa wyraźnie prowadzi. Zostało nam chyba tylko podsumować ich występ, Jacku.
Przeciwnik już raczej nie skróci tego dystansu. Za chwilę ten mecz skończy się tak, jak się musiał skończyć, a dwubramkowe prowadzenie to w zasadzie najniższy wymiar kary. Grali żwawo, z polotem, opanowali środek boiska, tworzyli sytuację i oto rezultat.
Cztery minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. Bardzo dobre to zagranie. Spokojnie teraz łapie górną piłkę.
I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
Tak zawsze należy grać i wygrywać w lidze, Tomku. Dwie bramki przewagi świadczą same za siebie.
Dzisiaj naprawdę wyróżnia się na tle pozostałych. Ma powody do zadowolenia.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.
I ruszyła pierwsza połowa. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Ładnie rozwijają ten atak. Uwaga, będą prowadzić!
Ależ ten strzał był mocny!
Szkoda, że chybiony z tak bliska.
Coraz bliżej dogodnej sytuacji podbramkowej. Uwaga, groźnie! Oj, to była potężna bomba z bliska.
Ale nie znalazła celu obok bramki.
Może pogrzebać rywali! I ruszyła pierwsza połowa. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Ładnie rozwijają ten atak. Uwaga, będą prowadzić! Ależ ten strzał był mocny!
Szkoda, że chybiony z tak bliska.
Coraz bliżej dogodnej sytuacji podbramkowej.
Uwaga, groźnie! Oj, to była potężna bomba z bliska.
Ale nie znalazła celu, obok bramki.
Może pogrzebać rywali! I ruszyła pierwsza połowa. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Uwaga, będą prowadzić! Ależ ten strzał był mocny!
Szkoda, że chybiony, z tak bliska.
Coraz bliżej dogodnej sytuacji podbramkowej. Uwaga, groźnie!